Tak nie od razu szybko! Zmapował mnie.
Taki...
<gasps> Zasysnął nam ściocha Ality. Najgorsze, że wiecie, co ja zrobiłam?
Co zrobiłaś?
Aha. On zaciągnął to wszystko, tą wodę.
No, jaka... Dzień dobry, witamy was bardzo.
Serdecznie. Ja jestem Marta i jesteście na kanale Enjoyment, a dzisiaj witamy Was z Mańkiem, z nowym robotem sprzątająco-myjącym.
Krzysiu. Mamy tutaj dzisiaj robota sprzątającego firmy Manuel.
Manual.
Manuel.
Moneual.
Myślę, że Google zrobi za nas to lepiej.
Manual.
Manual. To mamy robota dzisiaj firmy Manual.
Chorwacki.
Dajmy po chorwacku.
Manual.
Manual.
Czyli ja po chorwacku po prostu go tłumaczyłam.
<laughs> Francuski. Daj po francusku, będzie spoko.
Francuski.
Manual.
O! Na samym początku, zanim zaczniemy testować i będziecie w szoku, to mówimy Wam, że mamy dla Was rabat.
Tak, rabat 10% na robota.
Na hasło Enjoyment, wszystko macie w opisie. Teraz lecimy z tym koksem.
mbot 950 jest to najnowszy robot tej serii.
Także zacznijmy od rozpakowania pudełka i będziemy się trzymać punktów, które będziemy Wam tutaj wypisywać. Tak będzie mądrze, chronologicznie, czyli całkowicie inaczej niż na tym kanale jest. Zazwyczaj. Skoro już wiemy, jak to się poprawnie wymawia, zrobimy szybki unboxing, zobaczymy, co mamy w środku w tym opakowaniu. Co my tu mamy, co my tu mamy, co my mamy tu. Mamy instrukcję obsługi na samej górze i na samej górze mamy przyczepioną taką karteczkę. Karta VIP. Pierwsza rzecz, którą mamy na tej karcie, to informacja o darmowym przeglądzie po roku. Kolejnym punktem to gratisowa bateria, wymiana baterii po 2 latach.
Tak, bo wiadomo, że nawet jak w komórkach, jak mamy długo komórkę, to ta bateria się siada, po prostu coraz mniej wytrzymuje.
Siada.
Tak samo jest w robotach.
I z tą kartą też macie 25% rabatu na wszystkie dodatkowe rzeczy, typu filtry, typu te śmigiełka, które się zużywają. Może się nie zgubi za 2 lata. Powinno to pisać od spodu odkurzacza, jak dla mnie, bo ja to na pewno... A, mam kartę, Marta! O, nie mam karty! <laughs> Element główny, jakim jest nasz odkurzacz. Uuu, i on jest zrobiony w macie.
To jest coś a la granat. Jeżeli chodzi o design ładny, nie mogę powiedzieć, że nie. Z tym, że ten zielony pasek to nam do niczego nie pasuje na ten moment. Generalnie jakbym go postawiła na ogrodzie, to świetnie by się komponował. Ale chyba nie do końca to będzie działać. Kolejna część jest to stacja ładowania. Ta z kolei jest w połysku. Ma tu gumkę na samym spodzie. I już Wam mówię, że to jest fajna rzecz, bo stacja nie będzie nam się przesuwała, gdy robot będzie na nią najeżdżać. To jest mega turbo ważne, bo czasami zdarza się tak, że jednak na przykład kabel jest pod spodem czy coś i ta stacja jedzie, a robot próbuje do niej dojechać, więc to jest taki mały dynks, a cieszy. Mamy tutaj śrubokręt.
Ups.
Oj, aż drgnąłeś! Mamy tutaj jeszcze szczoteczkę i już wiemy, do czego ta szczoteczka służy. Szczoteczka ma...
I też ma ten nożyk.
<laughs> Tak, ma tutaj nożyk. I dzięki temu nożykowi my jesteśmy w stanie bardzo łatwo i bardzo szybko wyczyścić szczotkę od włosów. Bo w trakcie jak odkurzacz jeździ, to zawija sobie tą szczotkę i w końcu ona się blokuje. Bardzo ciężko jest te zakręcone włosy tak po prostu wyrwać. I świetną opcją jest właśnie taki mały mikro nożyk. Jeżeli macie coś takiego, to nie wyrzucać, bo to naprawdę przydatne.
I zajebiście, że to jest takie cienkie.
Oczywiście mamy tutaj też części wymienne, bardzo ważne. Filtr HEPA, dodatkowy filtr, który jest w odkurzaczu obok filtra HEPA. Strasznie ciężkie słowa i dwie dodatkowe miotełki. Czas na magiczne pudełko. I tutaj mamy nakładkę myjącą. Pojemnik na wodę jest bardzo cieniutki i on się rusza.
Spoko jest.
Jest niezależny od robota.
Mhm.
Jest bardzo cieniutki, mało do niego wchodzi wody. I w przypadku naszego salonu musimy dolewać mu wody gdzieś około dwa razy, żeby mikrofibra była cały czas mokra. To jemu trzeba będzie dolewać tej wody, bo to jest malutko.
Ładny ten pas robi. Dokładnie to dociska. Jak skończę kuchnię, to nie wiem, czy nie będzie trzeba mu dodać.
Ma bardzo dużą tą mikrofibrę.
Powierzchnię i powierzchnię tego mycia, także on jak jedzie, to naprawdę myje dużą, dużą powierzchnię i myślę, że umył nam bardzo dobrze, jak go testowaliśmy.
Tak. Jeżeli chodzi o radzenie sobie z zabrudzeniami i mopowanie, no to tutaj jest, mogę powiedzieć, że bardzo spoko. Oczywiście jakieś takie grubsze zabrudzenia, błoto czy coś w ten deseń. No robot sobie z tym nie poradzi, tutaj będzie potrzebny większy nacisk. Natomiast do takiego codziennego mycia jak najbardziej w porządku. Jeżeli robicie to regularnie, to robot nie powinien mieć z tym żadnych problemów. Mamy zapasową mikrofibrę, fajnie, bo jak jedna jest w praniu, to druga może śmigać. Bardzo duża jest ta płaszczyzna, bo ona zajmuje praktycznie pół robota.
Mhm.
Czego tutaj nie ma w tym robocie? W tym robocie nie ma pilota. Pilot ma aplikację i na tej aplikacji się... Pilot ma aplikację, no klepnij się w ten łeb. Robot ma aplikację i z tej aplikacji go sterujemy, ale mamy tutaj przyciski nawigacji, tak to mogę nazwać. Tutaj mamy klasycznie włącz, wyłącz, ale mamy domek, czyli w dowolnym miejscu możemy mu to kliknąć i on pojedzie sam do stacji dokującej. Next one. To przejdźmy do samego wyglądu tego naszego robota. Ma koka!
Ma koczka. Tutaj ma koczka takiego.
To jest mój robot. Nasz nazywa się Maniuś.
Koczek. Maniuś ma koczka.
Tak, Moneual, Maniek, rozumiecie?
Moneual. Pierwsze co, używaliśmy go przez jakieś półtora miesiąca.
Tak.
Codziennie jeździł.
Nie widzieliście tego, bo od razu wam mówimy, nie pokazywaliśmy wam go ani na Instagramie, ani na YouTubie, nigdzie, bo chcieliśmy go przetestować, zanim jakkolwiek się na jego temat wypowiemy.
Spodu robota mamy tutaj trzy czujniki spadku. Warto je sobie czasami przeczyścić, z tego względu, że one się tutaj kurzą. Dwa elementy, które dochodzą do ładowarki, czyli tutaj tymi elementami on się ładuje. Szczotki. Tu jest świetne rozwiązanie, jeśli chodzi o szczotki.
Chodzi o szczotki te zamiatające, tutaj dwie, które mamy po bokach. One oprócz tych włosków klasycznych mają taką maleńką miotełkę, która odgarnia włosy, które wplątują się tutaj w ten cały zacisk i czasami no, trzeba go czyścić. Tutaj tego nie robiliśmy, bo tam nic nie było. Jak mówimy o szczoteczkach, to jedziemy do drugiej szczotki i tutaj też mamy dodatek.
Tak, pierwsza rzecz, która nie w każdym robocie jest, to jest tutaj taka
Gumka.
gumka, która dotyka jakby całkowicie do podłogi i w tym momencie robot jak zasysa.
I on jakby kierunkuje ten swój zasys na te śmieci, które ma pod sobą, no nie? Tak to mogę powiedzieć.
Następna rzecz to tutaj są te dwa tutaj metalowe pręciki, które powodują, że nie wpada nic takiego dużego, nie wiem, jak na przykład kartka A4 leżałaby na ziemi, to on się na tym nie zblokuje, z tego względu, że on tego nie ma możliwości zaciągnąć.
Kartka. Koc. Zaciągnąć. Sama szczotka składa się z dwóch części jakby, z części z włoskami oraz z części z gumkami. Dodatkowo, jak sobie to otworzymy, bo to jest kolejny szałpał.
To jest świetne. To też ktoś przemyślał mega.
To też ktoś przemyślał, bo tą szczotkę trzeba czyścić co jakiś czas. I wiecie, tutaj zbierają się włosy, one są zakłaczone, to trzeba przecinać. To jest to, że możemy zdjąć sobie dwie końcówki z obu stron i bez problemu to wyciągnąć. Nie trzeba tutaj grzebać, dłubać, rozcinać, pęsetą wyciągać tych włosów.
Mhm.
Nie ma takiej opcji, bo to wszystko się wygodnie, delikatnie ściąga i bardzo łatwo zakłada z powrotem i to jest do założenia bez najmniejszych problemów. Warte, bardzo warte wspomnienia, jeżeli chodzi o taką wizualizację, to zderzak 360.
Tak, z tej strony działa i z tej strony działa i z tyłu działa.
I z tyłu... O! Co on ma? Z każdej strony ma ten czujnik!
Jak z każdej?
Z każdej! Nie tylko z przodu.
No.
Z każdej. Tutaj główny, no nie? Ale tutaj też się...
A tak się chodzi? No, to ciekawe.
No. No i jeszcze co widzimy, to ten koczek nasz. I ten koczek to jest nie kamera, a laser.
Dzięki temu laserowi robot widzi w nocy.
Zajebisty jest! Się nakręciłam! Mów! Szybko!
Laser jest o tyle zarąbisty, że
Szybko! Powiedz im! Powiedz im! Mów!
on świetnie skanuje pomieszczenie. On potrafi zeskanować nogi w stole. To jest mega czaderskie.
Gdy położyłam statyw, na nim jest aparat, on nie przesunie, nie wywali mi niczego, tylko on objedzie nogi w statywie, gdzie to jest delikatne, a on to widzi. Zresztą wy też to teraz widzicie. I to jest niesamowite, bo to się nie zdarzało wcześniej.
Tak samo jeśli mamy na przykład, nie wiem, uchylone drzwi, bo to ja mam, załóżmy, w pokoju, no nie?
O, tak.
Jak zostawiamy uchylone drzwi, kiedy ten robot się tam zmieści, sobie przejedzie, to on nawet tych drzwi ani w tą stronę, ani nie zamknie.
Nie otworzy.
On może sobie sprzątać po ciemku i też wszystko posprząta. Dzięki właśnie tej widoczności laserowej.
Jest jeden przypadek, kiedy robot się gubi. To nie jest tak, że on nie ma wad. Wiecie, jak jest?
Ale to musi wjechać za firankę.
Musi wjechać, nie, za zasłonę zaciemniającą, przez co laser nie wie, gdzie jest i on się zatrzymuje. On jego strach paraliżuje, nie jedzie dalej, on się nie wydostaje spod tej firanki. Wiecie, że o, ciekawe, co jest za firanką, jak w tych wszystkich horrorach wejdę do tego pomieszczenia, wszyscy mówią, nie wchodź, nie wchodź, a on wchodzi. On tak nie ma. On się słucha i on nie wchodzi, więc to jest robot do horrorów, przepraszam. On by nie wszedł w te drzwi, w które nikt ma nie wchodzić. O jest. Zbiornik na kurz. On jest zawsze. Nieważne, czy robot mopuje, czy robot odkurza, bo jest robotem hybrydowym.
W skrócie możecie jednocześnie myć podłogę i odkurzać. On ma dostęp do zbiornika z góry, tak?
Tak.
Ten zbiornik jest stosunkowo dla nas, no nie?
Dość małe. My musimy go czyścić codziennie. Odkurzacz jeździ raz dziennie, rano sprząta sam, jest tak ustawiony i po każdym sprzątaniu musimy ten zbiornik oczyścić. O, ten pojemnik jeszcze tutaj ma taką tą drzwiczki, więc jak ktoś już do niego wpadnie, to z niego nie wyjdzie.
Tak.
Jednak gdy zbiornik jest przepełniony, czyli nie czyścimy go odpowiednio często, ta klapka jest o dupę nam rozbić, ponieważ i tak z niej się wysypuje, bo w naszym przypadku włosy oczywiście z niego wystają i tutaj nic nam to nie daje. Dodatkowo podczas każdorazowego czyszczenia zbiornika warto przetrzeć właśnie ten filtr, który widzicie, że jest mega zabrudzony, bo robot tą płaszczyzną zaciąga, więc jeżeli ten filtr jest czysty, jego moc ssania jest bardziej wydajna. Jeżeli zabrudzimy ten filtr i nie będziemy tego czyścić i ściągać z niego kurzu, tak jak tutaj widzicie, to ta moc ssania będzie zdecydowanie mniejsza, przez co robot też będzie słabiej ciągnął. Przechodzimy do sprzątania. I jeżeli chodzi o sprzątanie, To ja tutaj Wam go polecam z całego serca, bo to jest hit pod każdym względem. Sprząta wtedy, kiedy chce, jest ustawiony, w ogóle się nim nie zajmujemy.
Wtedy, kiedy na którą godzinę go ustawiliśmy.
Jezus, znaczy my chcemy. Tak, tak.
<laughs> Co rano o 6 rano <laughs> zaczyna sprzątać.
Aha, no.
W takim razie my sobie jeszcze śpimy smacznie, tak? I on już sprząta i nawet jeśli nie sprząta wszystkiego, bo załóżmy mamy bardzo dużo tej pomieszczenia i załóżmy zdarzy mu się, że do jakiegoś tam pokoju nie wjedzie, bo mu zabraknie baterii przykładowo, bo to w tym momencie on sobie odczeka, naładuje się i tam wróci.
Tak. Chociażby to był taki kawałek. Wszystko, całe sprzątanie robota macie widoczne na aplikacji. On zmapuje Wam całe pomieszczenie, on sobie to pomieszczenie zapamiętuje, on dokładnie wie, gdzie ma jechać.
Jeszcze ważna rzecz, czyli możliwość posłania robota w konkretne miejsce, gdzie chcemy, żeby posprzątał.
Że nie pokój, tylko miejsce.
Co? Tak, miejsce, bo to jest sprzątanie miejsca, czyli metr na metr. Czyli na przykład tak jak obcinałem Alicie włosy na łapach i było nabrudzone właśnie w takim gdzieś kawałku metr na metr i posłaliśmy go tylko w to jedno miejsce, żeby posprzątał i właśnie idealnie posprzątał to miejsce i sobie wrócił do stacji po skończeniu.
Alite.
W domach są takie miejsca, gdzie jest częściej brudne. Na przykład załóżmy u nas to jest wiatrołap, czy tam ganek, różnie to ludzie nazywają.
Tak.
To zabrudzenie jest mocniejsze. Dlatego mamy też możliwość ustawienia, żeby w niektórych miejscach on sprzątał jakby bardziej, czyli przejechał dwa razy.
Tak.
Druga fajna rzecz to są te takie blokady, że możesz zaznaczyć, żeby on gdzieś nie wjeżdżał. My to używamy w łazience i w tym momencie tam w tej części, gdzie mamy odpływ liniowy, gdzie mamy prysznic, jest mokro i nie chcemy, żeby tam robot wjeżdżał, więc wystarczy zaznaczyć, że w tą część masz nie wjeżdżać, wjeżdżaj sobie wszędzie indziej i on się do tego stosuje.
Jest posłuszny, jak mój mąż mi. Dobra, pokażę Wam jeszcze opcję definiowania naszych pomieszczeń. I tutaj mamy mapa. Wchodzimy sobie, zdefiniuj nową strefę i na przykład damy sobie kuchnia. Tak? Kuchnię mamy w tym obrębie, więc przejeżdżamy sobie i zaznaczamy, dokąd chcemy mieć kuchnię, jak to ma wyglądać. Ja chcę, żeby się kończyła równo z wyspą i zapisujemy tutaj na górze. Zróbmy teraz tak, że chcemy, aby robot posprzątał nam tylko i wyłącznie w kuchni, bo coś tam się nasypało i dajemy czyszczenie strefowe i chcemy tutaj, żeby robot wjechał. Mamy zaznaczoną strefę.
Można ustawić dwa piętra.
Piętra.
W aplikacji wchodzicie w historię mapy, tam wybieracie mapę z tego dnia, kiedy robiliście górę na przykład i wtedy wybieracie tą mapę i wtedy on sprząta górę.
Przychodzę do Was z nieco innej perspektywy i jak widzicie, siedzę sobie na dywanie. I ten dywan posłuży nam jako test dla tego odkurzacza, czy poradzi sobie z wysprzątaniem tego dywanu i czy bez problemu na niego wjedzie, bo to też jest ważne. Dywan jest dość wysoki, to nie jest dywan z długim włosiem, natomiast jest to taki dość puchaty, miękki dywan, płatki owsiane, posypane po prostu po dywanie, także zobaczcie sami. I jak widzicie, wyzbierał bez problemu. On jeździ trochę nieregularnie, bo dałam mu sprzątanie miejscowe i próbowałam ogarnąć, w którym miejscu dokładnie jest nasz dywan, żeby jeździł tylko i wyłącznie po nim. Także czasami ten chaos wynika bardziej z mojego niedopatrzenia i złego ustawienia, nie ze względu na odkurzacz. Ale płatki owsiane pozbierał bez problemu. Z tym, że to nie jest jakieś bardzo trudne zabrudzenie, umówmy się. Są to posypane płatki na górze, niemniej jest fajnie. Druga rzecz to glina. Glina, ziemia spod kwiatka, którą wrzuciłam. Najpierw posypałam ją bezpośrednio dywan i zobaczcie, pozbierał bez najmniejszego problemu, ale czasami wysypie nam się glina i wdepczemy ją w dywan. Więc dobrze wklepałam tą glinę w dywan i zobaczcie, co on zrobił. Tutaj zwiększyłam moc ssania. Płatki były na minimalnej mocy ssania odkurzane, natomiast na glinę zwiększyłam moc ssania do maksymalnej. Nie wiem, ale ja osobiście nie zauważyłam, żeby robot po wjeździe na dywan zwiększał moc ssania z tej minimalnej na większą. Mogę to tylko i wyłącznie sprawdzić po słuchu, że tak powiem. I tutaj Wam dodaję głos wjeżdżania robota na dywan. Ja nie usłyszałam zwiększenia mocy. Druga rzecz, to producent obiecuje nam, że robot jest w stanie posprzątać monety, co jest dość trudne, bo monety są po prostu ciężkie. I zobaczcie, jak robot sobie poradził po rozrzucaniu monet. Ewidentnie na podłodze robot zamiata kasę pod dywan.
Ale z dywanu już kradnie, więc jeżeli chcecie cichaczem kraść pieniądze, to wysypujcie je na dywan. Jeżeli chodzi o zabrudzenia z podłogi, to ja wysypałam robotowi zabrudzenia typu płatki owsiane, słonecznik oraz glinę z kwiatka. I jak widzicie, bez problemu sobie z tym poradził. Wszystko chłonął. Tutaj też było sprzątanie punktowe, miejscowe, więc jeżeli coś wyleciało za obrzeże, no to robot tego nie jest w stanie posprzątać, ponieważ ma wyznaczoną linię i poza tą linię po prostu nie przejedzie, koniec, kropka. Natomiast nie było żadnych problemów z wysprzątaniem tego, robot wszystko wciągnął, także tu też nie ma się do czego przyczepić, zresztą sami widzicie. Robot nie wykrywa kurzu, brudu i pyłu poza obręb tego, co mu zaznaczymy, więc tutaj nie możemy się czepiać, że coś tam z boku wyleciało, bo to jest normalne i nikogo to nie dziwi. A, jeszcze wielkość robota, po to przyniosłam metrówkę. Szerokość to jest gdzieś tak około 35 cm, bez koczka 6 i 7, coś takiego.
Przodem. Tak, czyli jeśli macie na przykład meble, macie cokoły, to on wam wjedzie tutaj tym przodem albo bokiem, bo koczkiem nie zahaczy.
Połóż jeszcze na stole, żebym zmierzyła to z oponami. Około 8 cm, jak widzę. I z koczkiem ma on centymetrów nie 10,5.
10,5 cm.
A więc jest to robot raczej wysoki. <gasps> Zasysnął nam szczocha Ality. Czajcie to?
Chcesz o tym mówić?
Tak, chcę o tym mówić. Zbiornik był pełen wody. Alita zrobiła nam kuku. Jak ją pochwaliliśmy, tak nam kurde zrobiła kuku ostatnio rano. Najgorsze, że wiecie, co ja zrobiłam?
Co zrobiłaś?
Aha. On zaciągnął to wszystko, tą wodę.
No, jaka... Ja nie mogę.
On zaciągnął tego szczocha, a ja zamiast iść z pojemnikiem pełnym wody i ją wylać, to ja nie myślałam, że on tego tak dużo zaciągnął i chciałam to wylać, bo myślałam, że tam parę kropel jest, a z tego pojemnika się leje i leje i leje.
I Marta stoi z tym odkurzaczem i wylewa z niego te siki i wylewa na tą podłogę jeszcze bardziej.
Nie. I ja sama po 3 sekundach kapłam się, że za dużo tego się leje.
Po 3 sekundach.
No.
I się nie zepsuł.
Przypominamy jeszcze raz o rabacie minus 10% na hasło Enjoyment. Zapraszamy na nasze Instagramy i do zobaczenia w kolejnym teście. Pa! Tak nie od razu szybko! <laughs> Zawsze to jest stres.
Ja myślałem, że spadnie, bo się tak rozpędził.
Ja też strasznie szybko się rozpędził. Bo odkurza nam stół.